Rosyjskie macki na polskiej Temidzie. Dotąd wydawało się, że Żurek może i mściwy, ale jednak swojski. Teraz już tej pewności nie ma. I coraz więcej wskazuje na to, że wywar z tak zwanej praworządności ma posmak rosyjskiej solianki. Ekspres Plus, Rafał Patyra. Jedziemy.
Waldemar Żurek zareagował na internetowe informacje o jego domniemanych powiązaniach z rosyjskim szpiegiem Pawłem Rubcowem. Napisał: proszę nie powielać tych kłamstw, ale nie odniósł się do samych oskarżeń. Dramatyczne sceny w Pobiedziskach niedaleko Poznania. Podczas policyjnej interwencji w jednym z tamtejszych domów doszło do ataku na policjantkę. W jej obronie stanął kolega, który oddał strzały do napastnika. Policjanci z Tarnobrzega w Podkarpackiem uderzyli w tamtejsze podziemie narkotykowe. W ich ręce wpadli organizatorzy sprzedaży środków odurzających i towar o siedmiocyfrowej wartości. Gorącą atmosferę Ekspresu Plus schłodzimy na chwilę informacją prosto z Antarktydy. Biegun południowy gościł biegaczy ekstremalnych, którzy pokonali trasę znacznie dłuższą od maratonu.
Proszę nie powielać tych kłamstw. Tak Waldemar Żurek odpowiedział na pytania Republiki dotyczące informacji o jego kontaktach z rosyjskim szpiegiem Pawłem Rubcowem. Sprawa rozgrzała opinię publiczną do czerwoności. Doniesienia są poważne, ale oprócz krótkiego komunikatu samego ministra sprawiedliwości, nikt z rządu do sprawy się nie odniósł.
Informacje, które pojawiły się w sieci, mają bazować na informacjach z ABW. Wynika z nich, że Waldemar Żurek miał mieć kontakt z rosyjskim szpiegiem Pawłem Rubcowem, który działał w Polsce jako hiszpański dziennikarz Pablo González. Obecny minister sprawiedliwości sam chwalił się w 2016 roku w mediach, że kontaktuje się z hiszpańskim dziennikarzem, który interesuje się praworządnością w Polsce.
Kilka miesięcy później tenże pan Gonzales łamane na Rubcow pisał o Polsce, atakował polski rząd za rzekome naruszenie praworządności. Więc mam nadzieję, że pan Żurek będzie miał odwagę i ujawni, z kim się wtedy kontaktował, no i czy kontaktował się z Rubcowem.
Waldemar Żurek nie odpowiedział, czy dziennikarz, o którym wtedy mówił, to Paweł Rubcow. Nie odniósł się także do pytań o jego kontakty z wspierającym ówczesną opozycję szpiegiem. Internauci szybko przypomnieli jednak inny wschodni wątek w karierze Waldemara Żurka. To bowiem on rekomendował na sędziego Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego Tomasza Szmydta, który kilka lat później zbiegł na Białoruś. Opozycja wskazuje, że to nie jedyne wątpliwości.
Jest wiele niewiadomych wokół majątku pana Żurka, wiele kontrowersji z tym związanych. No i też jest wiele niewiadomych i pytań, dlaczego Żurek zrezygnował z funkcji sędziego praktycznie dożywotnio, żeby poświęcić się w Ministerstwu Sprawiedliwości ściganiu pisowców.
Były wiceszef dyplomacji Paweł Jabłoński wysłał do ministra sprawiedliwości oficjalne zapytanie poselskie w sprawie jego kontaktów z Pawłem Rubcowem. Na razie nie otrzymał odpowiedzi.
Horror w Wielkopolsce. Jeden z policjantów wezwanych na interwencję do domu w Pobiedziskach, niedaleko Poznania, zmuszony był strzelać do agresywnego mężczyzny. Strzały okazały się śmiertelne.
Policję zaalarmowali domownicy, bo w ich domu znajdował się agresywny znajomy. Po przyjeździe służb 39-letni agresor zaatakował nożem policjantkę. Najpierw w tył głowy, a potem w jej kuloodporną kamizelkę, od której ostre narzędzie odbiło się. Napastnik został zastrzelony przez drugiego policjanta prowadzącego interwencję. Był on już wcześniej znany służbom. Zaatakowana policjantka została już wypisana ze szpitala. Jej życiu nic nie zagraża. Chwilę grozy w gminie Podgórzyn na Dolnym Śląsku. Jeleniogórscy policjanci zatrzymali 30-letniego mężczyznę, który dzień wcześniej zaproponował podwózkę do domu jednej z nastolatek. Gdy odmówiła, próbował siłą zaciągnąć ją do busa. Na szczęście nie udało mu się to, bo został spłoszony przez świadka zdarzenia. Teraz o treści zarzutów dla mężczyzny zdecyduje prokurator. Ogromne uderzenie w narkobiznes na Podkarpaciu. Tarnobrzescy kryminalni zabezpieczyli ponad 21 kg środków odurzających, marihuanę i haszysz. Ich czarnorynkowa wartość oscyluje w okolicy miliona złotych. W tej sprawie zarzuty postawiono dwóm mężczyznom w wieku 19 i 27 lat. Mieli oni planować wprowadzenie do obrotu zakazanych substancji. Obaj trafili do aresztu. Grozi im nawet 12 lat odsiadki.
Ekspres Plus zaraz Państwa rozrusza. Pojawią się takie tańce łamańce, że głowa mała. Zatrzymamy się właściwie tylko raz, żeby pokazać dziady po białostocku, a robią wrażenie. Jedziemy dalej.
Trzęsienie ziemi w amerykańskim oddziale telewizji BBC. Dyrektor generalny stacji i dyrektor wykonawczy działu wiadomości podali się do dymisji. Telewizja jako powód podała kłamliwy materiał o Donaldzie Trumpie. Mija dokładnie 35 lat od premiery filmu Kevin sam w domu. To klasyka świątecznego kina, która bawi kolejne pokolenia. W argentyńskim mieście Tandil pobito światowy rekord najdłuższego salami, osiągając kolosalną długość blisko pół kilometra. Do produkcji kiełbasy wykorzystano 1,5 tony świeżego mięsa. Wow, ale wyżerka!
Przez lata wyznaczała standardy, ale teraz legenda padła. Telewizja BBC okryła się skandalem. Rażąco zmanipulowano w niej słowa Donalda Trumpa. Dwoje winnych tej afery podało się do dymisji.
To dyrektor generalny BBC Tim Davie i dyrektor wykonawcza działu wiadomości Deborah Turness.
My career.
Skandal związany z manipulacją opisała szeroko konserwatywna gazeta The Telegraph. W dokumencie BBC opublikowanym w ubiegłym roku na tydzień przed wyborami prezydenckimi w Stanach Zjednoczonych zmontowano dwa archiwalne fragmenty wypowiedzi Donalda Trumpa z 2021 roku. W opublikowanej zbitce zdawał się on mówić do swoich zwolenników, że pomaszeruje z nimi na Kapitol i, tu cytat, będą się bić jak diabli. Teraz okazało się, że materiał BBC był fake newsem.
Kolejna w ostatnim czasie katastrofa kolejowa na Słowacji. Pociąg ekspresowy z Koszyc do Bratysławy najechał na tył innego składu. Do zdarzenia doszło niedaleko stolicy kraju. W obu pociągach podróżowało łącznie 800 osób. Nikt nie zginął. Kilkudziesięciu podróżnych zostało rannych. 11 osób trafiło do szpitali w Bratysławie. Zdaniem przedstawiciela słowackich kolei jeden ze składów zignorował czerwone światło palące się na semaforze. Przed miesiącem do czołowego zderzenia pociągów doszło we wschodniej części Słowacji.
Kto nie lubi tańczyć? Rytmiczne wygibasy to nie tylko dobra zabawa, ale i szansa na karierę. Breakdance to jest to. Tu można zostać nawet mistrzem świata. Warunek jest w zasadzie jeden. Trzeba poradzić sobie z Japończykami. Ostatnie mistrzostwa udowodniły, że to oni tańczą najlepiej.
Wow, co ci faceci wyprawiają? Panie nie gorsze, takie wygibasy to nie tylko taniec, to sport. I w dodatku robi wrażenie, nie? Nieco zabawne, że Mistrzostwa Świata w breakdance odbyły się w hali, w której normalnie odbywają się zawody sumo. Tu do wagi ciężkiej dużo jednak brakuje, ale ciężar presji ten sam. Najlepiej unieśli go Japończycy, którzy wygrali i wśród pań i panów. To takie ruchy ma się po zjedzeniu wiśni. Ohoho, a co my tu mamy? To salami. Ale, co już Państwo widzą, nie jakieś zwykłe, tylko rekordowo długie, a wyprodukowała ją rodzinna firma w argentyńskim mieście Tandil. Oficjalnie zmierzona długość to 487 metrów i 22 centymetry. Takiej kiełbasy nie powstydziłby się żaden masaż.
Montás a la familia, te acordás de tu abuelo, te acordás de esos momentos vividos adentro de la fábrica, donde lo que te movía era el orgullo por la calidad, donde los movía a ellos, donde fue la transmisión.
Do produkcji tego salami użyliśmy około 1,5 tony mięsa, boczku i przypraw. Podczas procesu salami nieco się kurczy, traci wodę, dlatego nie wiedzieliśmy, jaka ostatecznie będzie jego długość.
Poprzedni rekord pobili o ponad 80 metrów. Jeśli nie będzie wystarczająco dużo chętnych do konsumpcji, Express Plus zgłasza się na ochotnika, żeby przyjąć kilka metrów tej wybitnej kiełbaski. Z Argentyny wędrujemy do Czech, żeby powędrować razem z owcami. Zwykle europejscy pasterze jesienią sprowadzają je z bujnych zielonych górskich pastwisk niżej, by spokojnie mogły przezimować, ale nie w Czechach. Tam owce i kozy są kozakami, a pasterze na zimę dają im górski wycisk. Dlaczego? Ano dlatego, że tako rzecze tradycja. Ech, cóż począć, to się dopiero nazywa zimny chów. Takim to dobrze, też byśmy się tak powylegiwali w wodzie, już nie poleżą, ale też mogą podziwiać złotą polską jesień. Fajnie mają zwierzaki w gdańskim zoo, niektóre już szykują się do zimy, ale większość korzysta z dobrodziejstw natury i rozkoszuje się spokojnymi, chłodnymi dniami. Wielbłądy może temperaturami zachwycone nieco mniej, ale cóż, radę jakoś dać muszą. Garb im od tego przecież nie wyrośnie.
A teraz zagadka. Kto gości w naszych domach w każde święta Bożego Narodzenia? Nie jest to Karp i nawet nie święty Mikołaj. To Kevin. Dziś mija dokładnie 35 lat od premiery filmu Kevin sam w domu, bez którego trudno wyobrazić sobie święta. No, Ekspres do grudnia nie czeka i daje Kevina już dziś.
Minęło już 35 lat od światowej premiery kultowego filmu Kevin sam w domu. W 1990 roku poznaliśmy historię zapomnianego i pozostawionego w domu podczas świątecznego zamieszania ośmioletniego Kevina McAllistera. Chłopiec pod nieobecność rodziców odkrywa uroki samodzielności i próbuje powstrzymać planujących okraść dom włamywaczy. Film stał się prawdziwym fenomenem i już w pierwszy weekend pokazów zarobił 17 milionów dolarów. 35 lat po premierze produkcja nadal przyciąga fanów i rozbawia widzów do łez nie tylko od święta. Adam Mickiewicz w muzycznym wydaniu już niedługo zagości w Białymstoku. Noc Dziadów to oratorium inscenizowane w wykonaniu orkiestry, chóru i baletu Opery i Filharmonii Podlaskiej. To sceniczna wersja dramatu będącego jednym z najważniejszych utworów polskiego romantyzmu. Za scenariusz i reżyserię odpowiada Piotr Tomaszuk, a za muzykę Piotr Nazaruk i Krzysztof Herdzin. Premiera spektaklu już 14 listopada.
Czeka nas kilka dni ze zmienną, typowo listopadową aurą. Gdzie zaświeci słońce, a gdzie spadnie deszcz, to pokażą nasze mapy. W środę ciśnienie wyniesie 1016 hektopaskali, a temperatura utrzyma się w granicach 8-10 stopni. Dzień zapowiada się spokojnie z przewagą słońca i lekkim zachmurzeniem. W czwartek ciśnienie wzrośnie do 1020 hektopaskali, temperatura sięgnie 14 stopni, a przelotny deszcz pojawi się jedynie na północnym zachodzie. W pozostałych regionach będzie pogodnie, choć chmury będą krążyć po niebie niemal wszędzie. W piątek ciśnienie spadnie ponownie do 1016 hektopaskali, temperatura od 8 do 15 stopni. Deszczu można spodziewać się niemal w całym kraju. Będą go jednak przeplatać krótkie przebłyski słońca. Lando Norris na autostradzie pożyciowy sukces i pierwszy w karierze tytuł mistrzowski w Formule 1. Brytyjczyk wygrał wyścig o Grand Prix Brazylii i odjechał rywalom w klasyfikacji generalnej. Na torze Interlagos zaimponował jeszcze Max Verstappen. Był trzeci, ale startował z szarego końca.
Końca sezonu pozostały już tylko 3 wyścigi. A teraz o dyscyplinie sportu, która zadebiutuje za 3 lata na Igrzyskach Olimpijskich w Los Angeles. W Antalii w Turcji odbył się finał zawodów World Rowing Beach Sprint. To konkurencja wioślarska, w której zawodnicy i zawodniczki zaczynają na plaży, biegną do swoich łodzi, wiosłują wokół boi, a następnie wracają na plażę i mkną po piasku do mety. Krzepa w rękach, krzepa w nogach. Walka w tej dyscyplinie o olimpijskie medale może dostarczyć mnóstwa emocji. Na koniec również bieganie, ale tym razem mrożące krew w żyłach. Wszystko z powodu siarczystego mrozu. Na biegunie południowym odbył się najbardziej ekstremalny bieg wytrzymałościowy na świecie – Antarctic Ice Ultra. Rywalizację na 161 km wygrał reprezentant Chin Yu Sheng-ni, który ponadto czasem 22 godzin 40 minut i 47 sekund ustanowił nowy rekord biegu. Facet nadaje się do nowej odsłony Krainy Lodu.
Różnie można służyć niepodległej. Jak trzeba, chwytać za broń. Jak nie trzeba, to pracować na jej chwałę, jak kto umie najlepiej. Sławomir Łosowski z zespołu Kombi najlepiej czuje się za klawiszami. To jest jego królestwo i tam potrafi czynić rzeczy wielkie. Na Święto Niepodległości przygotował specjalną elektroniczną wersję Roty. Jest duża szansa, że Roty Niepodległości jutro tę nutę podchwycą. Tak nam dopomóż Bóg. Gdy jedni śpiewają rotę, drudzy zadają się z rosyjskimi szpiegami. Oj, nieładnie, nieładnie. Ale reporterzy programu dzisiaj im nie przepuszczą. W końcu media są po to, żeby patrzeć władzy na ręce. Spokojnie, uczciwie nie mają się przecież czego bać.
Czy Waldemar Żurek utrzymywał kontakty z rosyjskim szpiegiem? Służby Donalda Tuska kontynuują obławę na Zbigniewa Ziobro. Koalicja rządząca szantażuje powodzian z Lewina Brzeskiego.
Szantażować powodzian. Słabi wobec silnych, silni wobec słabych. Taka jest ta władza. A już za chwilę kolejne słabości władzy wykaże pewnie Ewa Bugała, która już czeka w studiu S1 razem ze swoim gościem. Witaj, Ewo, któż to taki?
Cześć Rafale. Dzisiaj moim gościem jest były premier Leszek Miller, więc zapowiada się bardzo, myślę, ciekawa rozmowa. Będziemy rozmawiali oczywiście o zmianie na stanowisku marszałka Sejmu. O tym z całą pewnością będzie. Będzie o sytuacji w ochronie zdrowia. Będzie o Waldemarze Żurku również. Tego tematu oczywiście nie zabraknie. Także serdecznie zapraszam, zostańcie z nami.
Nie możemy się doczekać. Na program Ewy nasz ekspres zaprasza z pełnym przekonaniem. Nikt nigdy się jeszcze nie skarżył. A to nie koniec wieczornych atrakcji w Republice. O 20:15 gościem dzisiaj będzie sam prezydent Karol Nawrocki, który, przypominamy, jutro pójdzie z nami w Marszu Niepodległości. <laughs> Gość. Do zobaczenia.